Dzisiejsza konferencja na temat udarów, konferencja Każdy pacjent jest ważny, pokazuje, że problem udarów stał się w zasadzie takim już programem czy projektem społecznym. Dlaczego? Dlatego, że coraz więcej ludzi ulega udarowi. Konsekwencje są niesamowicie trudne, dlatego że taki pacjent po pierwsze jest wyłączony z pracy, z aktywności zawodowej, wymaga bardzo długiego leczenia. W związku z tym tego typu konferencje mają za cel jedno, pokazanie, że trzeba przede wszystkim kłaść nacisk na profilaktykę. To jest najważniejsze.
Udar jest zespołem chorobowym, który jest spowodowany, wynika z strukturalnego, ogniskowego uszkodzenia mózgu na skutek zaburzeń krążenia mózgowego. Przede wszystkim możemy zapobiegać występowaniu udarowi poprzez odpowiednią profilaktykę. Ta profilaktyka obejmuje eliminację czynników ryzyka, prowadzenie zdrowego trybu życia. Udar możemy skutecznie leczyć, ale żeby móc skutecznie leczyć udar niedokrwienny, to pacjent musi bardzo szybko znaleźć się w szpitalu, w którym jest oddział udarowy. W skali roku występuje udar mózgu u 80-85 tysięcy osób. Z tego szacujemy, że 30% umiera w ciągu roku, a u pozostałych 30-40% pozostają trwałe objawy niesprawności. I chodzi o to, żeby pacjenci przyjeżdżali wcześniej, żebyśmy mogli leczyć i żeby uniknąć tej dużej niesprawności, która powoduje, że pacjent na całą resztę życia jest właściwie wyłączony z życia społecznego i zależny od osób drugich.